Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, dzisiaj dzwoni wam Yetem, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Hitman Blood Money. Przed nami misja dziesiąta, Domek z kart. Zapraszam do obejrzenia cutsceny.
This is where his story ends.
Whose story?
forty-sevens. I've been looking forward to this for a long, long time.
It's not his funeral.
It is.
But you didn't get him in Mississippi.
No. We got close, but he slipped away. He knew we were on him now. He was running scared.
Where'd he go?
Where does anyone go for a last desperate roll of the dice?
Nice to be back in civilization, forty-seven.
It suited me. I had some business to attend to.
Those missions out in the sticks may have bought us some time, but things are still deteriorating rapidly. We're still losing agents. You got the briefing?
Yesterday. Got the pictures right here. Mohammed bin Faisal Al Khalifa, his scientist Tariq Abdul Latif, and Henrik Schmutz of South Africa. Interesting trio.
The D N A angle's disturbing. This may tie into the group that's trying to liquidate us.
No, troszkę tutaj nam się zaczyna <clears throat> fabuła rozkręcać.
Welcome to Las Vegas, forty-seven. There's a white supremacist from South Africa. His name is Hendrik
W każdym razie ta misja rozgrywa się na bardziej, na najbardziej chyba mm, reklamowanej lokacji Hitmana, która najczęściej pojawia się w trailerach, czyli Las Vegas i kasyno Shamal. Misja ta jest dość taka no, monotonna, głównie z tego względu, że bardzo dużo momentów trzeba stać w miejscu i czekać, dlatego też ten odcinek będzie dość mocno okrojony, pocięty i tak dalej. Znaczy biegniemy do recepcji.
I have a reservation. The name is Kropes.
Let's see. There it is. Here's your key card. Our new key cards are floor specific, so they only give you access to the floor you're staying on.
That's fine.
Alrighty then. On behalf of Shamal Hotel and Casino, let me be the first to wish you a very pleasant stay, Doctor Kropes.
A dziękuję, dziękuję. Ech, więc pierwsza rzecz to lecimy na piętro siódme, gdzie przygotujemy się do zamordowania naszego pierwszego celu.
Słowo przygotujemy się to jest bardzo dobre słowo, gdyż do zabójstwa jeszcze zostało dużo, dużo czasu. Jak widzimy, y, limuzyną podjechał właśnie profesor Schmaltz. Dobrze ja mówię? Nie.
Welcome to Las Vegas for
Naukowiec, tam, tam chemik jakiś. A już za niedługo limuzyną przyjedzie również i pan yy, ten Sheikh Al-Khalif. A nasz pierwszy cel, czyli, czyli Henryk Schmaltz, przybył właśnie w barze i to jest bardzo głupi moment, bo on w tym barze będzie robił tak gdzieś około trzy cztery kółka od baru do toalety, do baru, do toalety, tak cztery kółka. A my musimy poczekać, aż on te wszystkie cztery kółka przebędzie i wróci do swojego pokoju. Dlatego tutaj następuje już pierwsze cięcie. Okej, jak widzimy, Henryk Schmaltz dotarł już na siódme piętro. Także przygotujmy strzykawkę z trucizną. Poczekajmy, aż podejdzie gdzieś w te miejsce. Wtedy wybiegniemy i raz, dwa go uciszymy. Sunie się powoli. Nie śpieszy się. O. To za te wszystkie dwie minuty, które przez ciebie straciłem. Zabieramy jego kartę kodową. Otwieramy pokój. I chowamy się gdzieś do środka. Teoretycznie nikt tu nie chodzi, więc i tak by go nie zauważyli, więc yy, chowanie go do środka może nie ma takiego zbyt wielkiego sensu, ale zawsze lepiej pukać na zimne. Tym bardziej, że zabiliśmy go przy pomocy yy, strzykawki, a można go przecież wywalić za burtę i to będzie chyba uznawane już jako e, wypadek. Aczkolwiek tutaj jest czwórka ludzi gra w karty i oni nas przez okno mogą zauważyć, więc zanim to wywalimy, włączmy alarm przeciwpożarowy. Teraz całe piętro yy, zamknie się przy windzie, żeby móc w razie czego szybko uciec z tego płonącego, oczywiście w cudzysłowie, budynku. A my pana Szmulca wyrzucimy za burtę. Ach, suń się, no suń się, no o. I poszedł. Dobrze, zabieramy walizkę e, Nizbiena i ruszamy teraz I ruszamy teraz na najniższe piętro w celu zabicia kolejnego celu. <laughs> Jak widzimy, tak jak już mówiłem, wszyscy się zebrali, ale nikt nie ucieka. A ja sobie jadę. <laughs> Pa, pa. Kiedy zajdziemy już do naszego drugiego celu, będzie następny moment w misji, który będziemy musieli po prostu postać i poczekać. No jedź tą windą szybciej, no jedź. Biegamy sobie tutaj na dół do kasyna i ruszamy do szejka Al-Khalifa. Tutaj warto zauważyć, że musimy wbiec do baru po mojej prawej stronie, aczkolwiek biegniemy w ten sposób, żeby nas kamera nie zarejestrowała. Podchodzimy na, na luzie do ochroniarzy, on tutaj nas sprawdzi. Sprawdzi nasz poziom żelaza w organizmie, ale oczywiście mamy w normie.
Thanks. You're all set.
Dziękuję. I cóż, rozmawiamy z szejkiem. Temat naszej transakcji.
You are Hendrik Schmutz.
Yes, Sheikh Mohammed.
كمال، اجلب الألماس. The merchandise will be inspected before payment is delivered. It is merely prudence. Of course you understand.
Of course.
Okej, teraz po prostu musimy postać i poczekać, aż przyjdzie ochroniarz, który przyniesie nam...
It is a large casino.
It is.
Perhaps you'd like a drink?
I'll pass.
Yes, a very large casino.
A przyjdzie chłop, który zabierze naszą walizkę, a przyniesie nam walizkę z, z diamentami. Swoją drogą, to tu się pojawiła jakaś informacja? Aha. Swoją drogą możemy popatrzeć na bardzo realistyczne, realistyczny taniec egzotyczny kasjerki. Tam sprzedawczyni, czy tam kogo tam. Lafirynda jedna jak druga, oj. Oczywiście szejk bardzo podniecony. Mhm, mhm. Ja się nie odzywam, żeby nie przerywać tej yy, wspaniałomyślnej ciszy, która nastąpiła podczas tego tańca.
Swoją drogą to ten taniec jest troszkę taki monotonny i niemrawy. Aczkolwiek już lepiej już patrzeć na taką tańczącą kupkę pikseli i stać i czekać, aż przyjdzie jakiś debil, który wymieni walizki. O, właśnie przyszedł.
خذها إلى لطيف حالك.
<laughs> On postawi nam jedną walizkę, zabierze drugą i pójdzie.
وإذا كان أي شك فأريد أن يسلب هذا الكلب حيا.
Pójdzie. Pójdzie. Poszedł. My bierzemy niser z zapłatą i oczywiście jednym z celów misji jest, żeby te diamenty utrzymać.
This is a large casino.
Teraz pan Szejk około siedem razy będzie powtarzał Is the love casino.
It is a very large casino.
The very love casino. A w tym czasie walizka trafi do chemika, który ją przebada. No,
This is a large casino.
In the Love Casino jest trochę mniej interesujące od tańca, dlatego tutaj nastąpi drugie już ucięcie.
Large casino.
Okej. Nastąpiło siódme powtórzenie The Very Love Casino.
ألو؟ نعم.
I dostał szejk telefon odnośnie to, że wszystko się zgadza, transakcja jest wykonana pomyślnie.
ماذا؟ الإيعاز غير مقبول أبدا. كيف يجب أن يتكلم الشخص على هذه الخطوط؟ شيء بشع. أتسمعني؟ سأذهب إلى الخارج البراني. دقيقة واحدة.
Okej. Teraz on wyjdzie na balkon. Znaczy balkon, no po prostu wyjdzie na zewnątrz, żeby móc na spokojnie to zrobić.
أنت أخرج من هنا.
Tutaj zostaniemy pogrożeni palcem. Robimy to w piękny sposób. Wchodzimy, wychodzimy. Nie, wchodzimy. Wychodzimy. Czekamy, aż pan ochroniarz po prostu schowa broń i się odwróci, żeby wrócić na własne miejsce. No. Teraz biegamy. <laughs> To jest takie głupie. Sztuczna inteligencja. O! I tu jest, jest już nasz fake, którego po prostu teraz zamordujemy. E, tam w poradniku, żeby tu wziąć broń i go wypychać ze schodów, to pozwoli go na zabicie jako mm, no wypadek, a nie że zamordowanie. Aczkolwiek ja przecież broni nie biorę. A aż tak bardzo na mm, no, aż tak bardzo na ocenie pod koniec misji nie zależy. Przebiegamy tędy, żeby uniknąć kamery. E, tam nikt nie chodzi, więc ciało raczej prędko znalezione nie zostanie. To ja tu zostałem. Jak to zostałem nagrany przez kamerę porządkowej? How? Z której strony?
Dobra, jakoś musiałem jakoś źle pobiec, może jakiś kawałek ramienia zostało nagrane. No cóż, cichego zabójcy to już na pewno nie będziemy mieli. Bo możemy zrobić misję tak perf- perfekcyjnie, a wystarczy, że zostaniemy nagrani przez kamery przemysłowe i dupa Romana. Wracamy na siódme piętro, biegniemy do własnego pokoju, gdzie zostawimy walizkę, żeby nam tu nie przeszkadzała. I potem zajmujemy się zamordowaniem ostatniego celu. Biegniemy do naszego pokoju, tak jak już mówiłem. Kładziemy walizkę, tutaj nikt nam jej nie zabierze, w końcu dostęp do pokoju mamy tylko my. Teraz musimy się dostać na ósme piętro i tutaj pokażę kolejną debilizm. Kolejny debilizm A I gry. Wystarczy poczekać, aż ten chłop wróci i zapalić papierosy i możemy na spokojnie wejść po kratownicy na wyższe piętro. To ludzie, tutaj ludzie tu mają chyba tylko y, szerokość widzenia pięć stopni, tylko, tylko do przodu, na boki już w ogóle nie. Tutaj chyba bez problemu wchodzimy przez okno i jesteśmy na piętrze ósmym. Voila! Teraz musimy tylko dostać się do ostatniego dewianta w tej misji. Tutaj jest moment, w którym ja bardzo lubię zapisać stan gry, bo nie zawsze się udaje. Otóż musimy się dostać do jego pokoju, gdzie stoi trzech ochroniarzy. Robimy to w sposób następujący. Odpalamy alarm przeciwpożarowy, oni tu wybiegną. Czekamy, tak, wybiegnie jeden ochroniarz, wybiegnie chemik i wybiegnie drugi ochroniarz. Dobrze mówiłem? O, drugi ochroniarz. Teraz my na spokojnie wchodzimy do tego pokoju. Ten ochroniarz chyba tam za nami nie pobiegnie, co? No nie, nie pobiegł. Biegamy tu, chowamy się w szafie i czekamy, aż alarm przeciwpożarowy się wyłączy, a nasz cel wróci do swego lokum. Także tu następuje kolejne cięcie. Okej, nasz chemik właśnie wraca do swojego lokum. Musimy tylko przeczekać, on się na chwilę zatrzyma w pokoju wejściowym, by za chwilę przyjść do sypialni, w której już my będziemy na niego czekać. Okej, idzie właśnie w tym momencie.
Wychodzimy z szafy. Wyciągamy strzykawkę usypiającą, gdyż wszystkie, e, gdyż wszystkie trucizny już wykorzystaliśmy. Dlatego najpierw chłopa uśpimy. Potem lecimy do toalety. Jeżeli dobrze myślę, to tu za toaletą będzie ochroniarz, który się patrzy przez okno. Jego także usypiamy. I za chwilę obydwu wywalimy po prostu za burtę przez, przez yy, balkon. Za ochroniarza warto się jeszcze przebrać, yy, dzięki czemu po wybiegnięciu z pokoju reszta ochrony nie będzie nic podejrzewać. Yy, bo tak to nie pamiętam, chyba mogli wszcząć alarm, jeżeli zauważyli, że niepożądany człowiek wychodzi z pokoju. To nie było wcale, nie, to nie byłoby wcale takie dziwne. Wyrzucamy ochroniarza i za chwilę bierzemy naszego chemika do wywalenia. Za... No, za balustradę. Osiem pięter w dół, o, to musi boleć. Niech on się, niech on się cieszy, że jest nieprzytomny. Jakbyśmy mieli przytomnego, tak wypchnąć osiem pięter w dół. Ho, ho, to by było nieprzyjemne. To ile ci? <laughs> Wybiegamy na dół. To nie wiem, co mu się stało. No to się zbagował, ta gra się baguje często. To się zbagował i nagle, o, wielkie coś się stało. Czemu pan tu biega? W ogóle. Hmm. Mam jeszcze jeden zapis stanu gry, więc można by było spróbować wejść do tego pokoju i po prostu spróbować wykraść kasetę wideo. Wtedy nie będziemy mieli nagrania przez kamery przemysłowe, które nas niechcący nagrały. Tu jest kamera wideo? Nie ma kamery wideo. Przepraszam, to gdzie jest kamera wideo? Piętro niżej? Hmm. To spróbujmy piętro niżej. Gdzie jest winda? Winda jest tam. Bo jeżeli nas nagrają kamery przemysłowe, to jedynym sposobem na e, na to, żeby e, dalej mieć cichego zabójcę, jest właśnie ukradnięcie kasety wideo. No. Tu też nie ma kaset wideo, to gdzie one mogą być?
Aha. Na parterze. To dobra, walić to. Nie będę się tu już bawił, ważne, że tutaj straciłem kilka sekund waszego życia. Dlatego po prostu wracam do swojego pokoju po walizkę. Wracamy do pokoju Henryka Holtza po, yy, po garnitur. Bo jak wiadomo, czerwony krawat bardziej pasuje do łysiny niż czarny. I będziemy już się ewakuować. Teraz musimy po prostu wejść do windy, zjechać z powrotem na dół i się tam będziemy już ewakuować. Prosta misja, chociaż taka no sztucznie długa, gdzie trzeba po prostu y, ruskie miesiące czekać, aż ludzie dojdą do naszego miejsca. Na początku czekałem chyba nawet minutę, jeśli nie więcej, a ten chłop zrobi te szesnaście kółek od baru do toalety. Nie wiem, co on tam chlał i nie chcę wiedzieć. Potem jeszcze trzeba było czekać, aż te walizki zaniosą w tej i we w te. No nieprzyjemna misja. Ale najważniejsze, że już skończona. Choć szkoda, że nas te kamery przemysłowe nagrały, bo w innym przypadku nie mielibyśmy tego, co będziemy mieli, a mielibyśmy cichego zabójcę. Chociaż może dalej będziemy mieli, w to jednak wątpię. Nagrałem przez kamerę, dwóch zabitych, zawodowiec dziesięć, no właśnie. Ale to jest taka długa misja, że drugi raz, drugi raz mi się jej przechodzić by nie chciało. No cóż, zawodowiec poszukiwany i to jest tyle na dzisiaj. Następna misja, e, reklama następnej misji jest tutaj. Niebo czy piekło. Będzie to misja w wieżowcu, na której będą równocześnie odbywać się dwie imprezy. Także to tyle, co chciałem wam już powiedzieć. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!